Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Budzowska i jestem radcą prawnym. Od ponad dwudziestu lat pomagam osobom poszkodowanym uzyskać odpowiednie odszkodowanie za błąd medyczny. To jest podcast, w którym dzielę się przemyśleniami i przykładami prosto z życia, a właściwie najczęściej już prosto z sali sądowej, bo to jest miejsce, gdzie moja pomoc osobom poszkodowanym najczęściej się materializuje. W tym odcinku podcastu opowiem Ci o moich spostrzeżeniach na temat pęknięcia macicy. Czy w takich przypadkach i pod jakimi warunkami można uratować dziecko. Posłuchaj. Dwie matki, dwie ciąże w okolicy trzydziestego tygodnia. Wiele tygodni miłości i troski o dzieci za nimi. Prawidłowe zachowanie matek i lekceważące podejście personelu medycznego. Dzieci w obu przypadkach, zdolne do samodzielnego życia poza organizmem matki, zmarły. W pierwszym przypadku doszło do pęknięcia macicy. Pęknięcie macicy podczas ciąży nie zdarza się często. Różne źródła podają różne dane, ale częstość pęknięcia macicy w czasie ciąży, a nie podczas porodu, wynosi sześć do trzynastu przypadków na tysiąc ciąż. Większe ryzyko dotyczy oczywiście kobiet, które wcześniej przeszły takie operacje jak cięcie cesarskie lub miomektomia, czyli usunięcie mięśniaków macicy drogą laparotomii lub laparoskopii. Podstawowe objawy pęknięcia macicy to nagły, silny ból i krwawienie z macicy. Trzeba wówczas działać szybko, bo opóźnienie w rozpoznaniu pęknięcia macicy grozi zgonem dziecka lub jego niedotlenieniem. Czy można wykluczyć pęknięcie macicy bez zebrania dokładnego wywiadu chorobowego? Czy można ocenić dolegliwości bólowe w okolicy brzucha, na jakie skarży się pacjentka, bez zbadania tego brzucha? Literatura medyczna, elementarz dla lekarzy, wskazuje. I tutaj cytat. Badanie palpacyjne brzucha należy przeprowadzić w sposób systematyczny, rozpoczynając od delikatnego, powierzchownego badania całego brzucha w poszukiwaniu tkliwości uciskowej. Ocenę należy rozpocząć z daleka od miejsca, w którym zlokalizowane są najsilniejsze dolegliwości, przemieszczając się stopniowo w tym kierunku tak, aby przebadać wszystkie okolice brzucha.
I dalej, krok po kroku, z podręczników wyczytać można, jak prawidłowo przeprowadzić badanie palpacyjne brzucha. Pęknięcie macicy to nic innego jak przerwanie ciągłości lub rozerwanie mięśnia macicy oraz tak zwanej otrzewnej trzewnej lub rozdarcie macicy sięgające aż do pęcherza moczowego albo więzadła szerokiego macicy, ewentualnie z wypchnięciem płodu lub części jego ciała poza macicę. Brzmi poważnie i to jest poważna sytuacja. Pęknięcie macicy daje z czasem objawy, o których lekarze mówią ostry brzuch. Gdy dochodzi do przerwania ciągłości otrzewnej, dochodzi do podrażnienia i rozpoczyna się proces zapalenia otrzewnej. Nie ulega wątpliwości, że wczesne rozpoznanie pęknięcia macicy jest trudne, bo objawy nie są jednoznaczne. Mogą, ale nie muszą występować między innymi nieprawidłowości w K T G, brak skurczów, krwawienie z dróg rodnych i zmiana obrysu brzucha. Jeden objaw występuje jednak zawsze i jest charakterystyczny. Nagły, silny, wręcz rozdzierający ból w podbrzuszu. Wydawałoby się więc, że nie można bez badania przedmiotowego brzucha pacjentki wykluczyć pęknięcia macicy u ciężarnej. Szczególnie gdy do szpitala zgłasza się cierpiąca bólowo ciężarna z obciążonym wywiadem, po operacji, która pozostawiła bliznę w ścianie macicy. Ból pojawił się gwałtownie i był bardzo silny. Nie przypominał żadnych innych wcześniejszych odczuć. Słabiej odczuwała ruchy płodu. Zrobiła to, co powinna. Natychmiast pojechała do szpitala. A jednak w szpitalu to lekarz nie zrobił tego, co powinien. Nie wysłuchał pacjentki. Nie zbadał palpacyjnie brzucha. Pacjentki nie przyjęto nawet na obserwację. A dziecko zmarło. Czego zabrakło w postępowaniu lekarza? Empatii, wiedzy, doświadczenia, pokory, czy może wszystkiego naraz? Myślę, że odpowiedzi na te pytania, które wraz z moją klientką sobie zadajemy, otrzymamy, miejmy nadzieję, najpóźniej w terminie zakończenia toczących się postępowań w tej sprawie. Oczywiście, o ile biegli wydadzą rzetelną opinię. To wszystko, co miałam Ci dziś do powiedzenia na temat jednego z przypadków, kiedy dochodzi do pęknięcia macicy, a dziecka nie udało się uratować, chociaż była taka szansa. Zapraszam Cię do odwiedzenia moich blogów Błąd przy porodzie i Pomyłka lekarza, na których omawiam inne przypadki, które mogą Cię zainteresować. Moje blogi łatwo znajdziesz, wpisując w wyszukiwarkę nazwisko Budzowska oraz słowo blog. Zachęcam Cię też do podzielenia się tym podcastem ze swoimi znajomymi w mediach społecznościowych i w każdy inny sposób. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas, mówiła Jolanta Budzowska.